Cześć, tu Anka. Dzisiaj e, zapraszam Was ze mną do M jeden. Poglądamy sobie ozdoby na Halloween. W Half Price pojawiło się strasznie dużo halloweenowych dekoracji. Patrzcie na to. Mhm. Takie świetne podusie. Wszystkie w tej samej cenie, jak tak patrzę. Buhu. T K Maxx już kurczę, świątecznie. Świątecznie. Słuchajcie, jest i Halloween. Taki sobie kościotrupek. Polskiej ceny brak. dziesięć eurosów oryginalnie.
Mamy również ozdobne poduchy. Świąteczne też, jak najbardziej. Nawet taki Mikołaj się znalazł. W T K Maxx również duży wybór świeczek zapachowych. Jakieś koraliczki. Buchu. <laughs> Popatrzcie, jaka piękna. Idealna. osiemdziesiąt złotych. <laughs> Jeżeli czyjś pies również świętuje Halloween, to popatrzcie, ile to jest super fajnych gadżetów. Jesteśmy w T K Maxxie. I jeżeli ktoś szuka jeszcze wycieraczek, to również są dostępne. Enter if you dare. Bardzo fajna wycieraczka. Mamy też dość sporych rozmiarów ducha. No, weszliśmy do Auchan po standardowe zakupy spożywcze, ale patrzcie, tutaj również mamy halloweenowe szaleństwo. Jakiś taki ludek L E D, ale bezcenny. To jest jakiś plastik. O, to jest spoko. Na kwiatki na przykład. Wiecie, jako doniczka. Czekajcie, czy tu jest cena? Oczywiście, że nie ma ceny. No, coś tutaj. Podusie, koszyczki, torby takie. Do zbierania słodyczy. Aha, dobra, jest ten kielich. trzynaście złotych. Trochę dużo jak za plastik. Hmm, hmm. Jest też coś z motywem Halloween dla najmłodszych.
Cichutko. Przebranie na Halloween. Jeżeli ktoś by szukał, to w Pepco można zostać nawet dynią. Ale jest też jakiś taki złowrogi diabeł i multum różnych akcesoriów. Słuchajcie, są też farbki do malowania twarzy, jakieś balony. Więc jak ktoś organizuje imprezkę, to Pepco, myślę, warto odwiedzić. Patrzcie, to jest akurat bardzo fajne. Na tea lighty. Gdzie my tu mamy cenę? dwadzieścia pięć złotych. Są nawet krasnale. cztery złote za imprezowe kubeczki. Jest jakiś taki świecący duszek za dyszkę. Ale patrzcie, ten jest całkiem słodki. Ciekawe, jak to wygląda. Ile to kosztuje? Również dyszka. Małe dynki w cenie siedmiu złotych. Taka dynka. Patrzcie, ona mi się tak mieści w dłoni. Mamy takie większe. dwadzieścia złotych. Taka i taka. A tu jakaś taka dynia. dwanaście złotych. To coś takiego. Coś do motywu z Half Price'a i to jest w cenie piętnastu złotych. Taka malutka. To maleństwo kosztuje osiem złotych. Śmieszny gargulec też po dwadzieścia złotych. I mój ulubiony dział kubeczki. Dobra.
E, no i patrzcie, jeszcze Lidl. No dobra, ja już jestem po, wracam do domu. Dziękuję Wam bardzo, że wytrwaliście ze mną do końca. Jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia e, lajka, e, do zasubskrybowania, no i zapraszam Was na kolejne filmy.